No, no, spoko. I oni się już rozstawiają po całym terenie. Oni są pod gorzelnią, jest połowa, więc się przebijecie. Gdzie trener? Ja zaraz będę zaczynał, nie? Ej, chłopaki! Przygotujcie się, bo zaraz zaczynamy! Panowie, szybko, bo zaraz zaczynamy!
Tu będzie najbardziej przejebane. Wacol! Tam gdzie wchodzimy!
No tu jest taśma zresztą, nie?
Wacol, tu będzie najbardziej przejebane.
No, <laughs> nic nowego.
No tak, ale tą polanę, no oni też mają, mają tylko mostek. Tylko mostkiem mogą przejść, bo dookoła jest rzeka, co nie?
No pojebani pójdą.
To jest, To jest...
Tu dwóch
Nie, no to się nie da, to jest rzeka, co nie?
Jacob! Dobra, jesteś pomarańczowy. Tu zostawiamy dwóch, następnych dwóch jest tutaj. Jeżeli wróg zacznie za, jeżeli dwóch, bo jeżeli wróg zacznie za bardzo napierać, Jeżeli wróg zacznie tu za bardzo napierać, tych dwóch się wycofuje pod osłoną tych następnych.
Bo oni chcą za deskami wszyscy się ustawić.
Ale macie plan, kurwa.
się na dechy.
Ja chcę tu sfilmować, jak tutaj szturmują, a nie jakieś.
Dobra, ej, idą!
Idą!